Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny giveaway dla Was. W dzisiejszym odcinku po raz kolejny do wygrania macie 20 zł PaySafeCard i w ogóle zapomniałem o poprzednim losowniku, także na następnym odcinku będziecie mieli dwa PSC wylosowane, także wbijajcie od razu też na następny filmik, a jeśli nie chcecie go przegapić, zostawcie suba z dzwonem, łapkę w górę, zostawcie również pod tym filmem suba z dzwonem, jak ktoś nie ma, no i komentarz. No i również Was zapraszam, pierwszy link w opisie, ponieważ z moim kodzikiem macie 10% do wpłaty na Keydropa, a możecie wpłacić każdą metodą płatności, także wszystkich serdecznie zapraszam. No i co, jeszcze event świąteczny 14 dni, równe 2 tygodnie. Mamy 4400 punktów, to zacznijmy sobie od tego. No i walnijmy sobie tutaj zdrapki. Dzisiaj taki luźny opening, nie ma żadnego tutaj. Dobra, sorki widzowie, przerwało mi nagranie, ale już jestem. Zdrapowałem sobie zdrapki. No i chciałem Wam jeszcze powiedzieć, że nagrywamy dzisiaj taki luźny odcinek, nie ma żadnego challenge'u czy coś w tym stylu. Po prostu otwieramy sobie skrzyneczki, pierwszy upgrade'ik sobie walnimy na załóżmy tak 300 zł. 300 zł, 6% na takie rękawiczki, może akurat się uda i byłoby kozacko i... Aj nie, no daleko, bo kurczę, tak wolno leciało, że myślałem, że się powoli będzie zatrzymywało. Ale dobra, mamy 1000 zł. No i dzisiaj pootwieramy sobie jakieś fajne skrzyneczki. Jakieś fajne. No i zacznijmy niestandardowo, totalnie. 10% na nóż. Mamy sporo fajnych kosek. Czy tu jest tak? No jest 10%, ale najwięcej procent na Shadow Daggery? Nie, na Falchiona. Nie, no w sumie takie same procenty. Okej, otwórzmy. Najdroższy itemek 2000 zł, no jakby poleciała, to by było coś pięknego. No niestety, niestety, 7 tych w plecy. Ale wiecie co? Zróbmy jeszcze raz. Zróbmy jeszcze raz, otwórzmy jeszcze raz, bo czuję, że siądzie. Czuję, że siądzie. I czy dobrze czułem? Aj, taki doplerek jakby poleciał. No to by było kozacko. Nie wiem, widzowie, czy dobrze mnie słychać, bo kurczę, okna mam otwarte, zapomniałem zamknąć okien, ale już nieważne. Mam nadzieję, że mnie dobrze będzie słychać. Dzisiaj fajna pogoda, to trzeba wywietrzać, tak? No ale dobra, nieważne. 886 zł. Mamy cały czas też eventowe świąteczne skrzynki, ale dzisiaj je sobie odpuszczę i walnijmy sobie skrzyneczkę przygody za 157 zł. No i zobaczmy, co w tej skrzynce poleci. Mam nadzieję, że coś droższego niż kwota, którą wydaliśmy. Jest AWP Asimov i to jest kozacki drop. To jest kozacki drop, widzowie, bo to jest w StatTraku AWP Asimov za 776 zł. No i w tym momencie naprawdę mógłbym skończyć ten filmik, bo jesteśmy na kozackim proficie. Wy, jak macie taki profit, wypłacajcie, wychodźcie ze strony, nie grajcie już, bo wiadomo, że jest to loteria i wszystko zależy od waszego szczęścia, dlatego jak zrobicie ten profit, wypłacajcie.
I będziecie zadowoleni. A teraz przejdźmy do skrzyneczki tęcza. Ona była droższa kiedyś, teraz kosztuje 68 zł. Taki karambicik jakby wpadł, byłoby kozacko. No to teraz zaszalejmy. 341 zł za 5 takich skrzynek. No i co tutaj poleci? Oj, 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 no średnio, bardzo średnio. 199 zł z tego poleciało, no czyli niestety 140 w plecy. No i mam jeszcze 388 zł. To może skrzyneczka premium. Dawno nie otwierałem skrzyneczek premium. No to lećmy, lećmy ze skrzyneczką Supreme 235 zł. No i spróbujmy, spróbujmy, zobaczymy, co tutaj poleci. Mam nadzieję, że coś drogiego. No i no niestety, niestety nic drogiego, bo to jest 60 zł i to jest tragiczny drop. No kurczę, szkoda, bo ta AWP, znaczy i tak jesteśmy do przodu, ale byliśmy dużo, dużo więcej. Mamy 1000 zł, czyli w sumie nawet nie wiem, czy jest, no jest, no plus 153, no jesteśmy do przodu, ale trzeba z tego zrobić większy profit i zaryzykujmy na taką Akihabarę. Albo wiecie co? Zróbmy coś w tym stylu. Skoro na razy 10 mamy 2700, to weźmy se 3,5 koła i mamy 6% na takiego skeletona. I dajmy znowu prawą stronę. Zaryzykujmy, może akurat się uda, upgrade'ujemy. No leci wolno, proszę, proszę, doleć. Nie. Znowu tak leciało wolno, że myślałem, że siądzie. O kurde, szkoda. Kurde, mogłem dodać te 105, ale no to i tak by chyba nic nie dało, jak to mówi klasyk. Dobra, zróbmy sobie jeszcze coś takiego. Sprzedajmy tą AWP i zaryzykujmy jakiś taki kolejny upgrade właśnie na 6-5%. No i dobra. Skrzynka przygody razy 5, razy 5, taka skrzyneczka sobie poleci. 800 zł wydajemy. No i to, co tu poleci, leci na jakiegoś grubego upgrade'a. Może akurat się uda. Jest Falchion Knife, Tiger Tooth i to jest kapitalny drop, bo jeszcze Bloodsport w StatTraku 1463 zł. No powiem wam, widzowie, że dzisiaj skrzyneczki totalnie oddają. Ale wiecie co? Zaryzykujmy. Dawno nie było takiego mega, mega drogiego upgrade'a i walnijmy sobie na AWP The Prince. Factory New AWP The Prince 8. Dobra, to się nie opłaca w ogóle tego dodawać. Nie opłaca się, bo zawsze te 145 zł mi zostanie. Dobra, 8% szans na AWP za 16 tysięcy złotych. No i zróbmy to. Do 3 razy sztuka, prawa strona, proszę. Proszę. Nie wierzę. Nie wierzę. Ja wiedziałem, widzowie, wiedziałem, do 3 razy sztuka, AWP The Prince za 16 tysięcy złotych. Niesamowite, niesamowite. Za takie coś zostawcie łapę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, komentarz. To się nie dzieje naprawdę, nie?
No, jakbyście obejrzeli sobie moje wszystkie odcinki, znaczy wszystkie, no kilka miesięcy przed, to przez kilka miesięcy nie trafiłem tak drogiego itemka na upgrade'zie. W ogóle nie trafiłem, coś niesamowitego. No i widzowie, kolejne odcinki będą grube. Jeśli wy chcecie wygrać PSC, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. No i na razie.